Hej widzowie, z tej strony Enderek, dzisiaj znów zagramy w Afton Revenge. Zapraszam do oglądania. Więc sobie gramy w Afton Revenge i chyba mamy za mało remnantu, żeby kupić kolejną rzecz, ale widzę, że jest za głośno chyba trochę. Ale teraz podwyższyłem już mikrofon, a zmniejszyłem w OBS-ie, bo jak słuchawki ciszej daję, to wtedy w OBS-ie słuchać i tak samo głośno. Za rogu? Nie. Jest za rogu? Nie. Jest za rogu? Dlaczego one do mnie biegną? To jest z nim nie tak. Cześć, I am. Tutaj szybciej czas leci, co jest. Ale uciekają. Wszystkie w jedno miejsce. No.
Got you.
Got you.
Got you.
Ale ich jadę, co jest? Ile ja mam remnantu teraz? Jeszcze boosta kupię.
Now you are mine.
O, już prawie kolejnego bym miał. Ile mam? 68. Ja, widzowie, zrobię extras, workshop, upgrade, upgrade. Czekajcie, ile tu jest max level? Workshop? Max level 5. Widzowie, widzimy się, kiedy zdobędę na maksymalny tier ulepszenia i będę stać mnie będzie jeszcze na ten, na wiecie na co. Sami. Na Sister Location. Ciekawe, czy one się respią tak cały czas.
Got you. Now you are mine. Got you.
Jest za rogu chyba, co jest?
You are mine. Got you. Got you.
Fuck, nie ma tu nikogo.
Ale szybko się to zdobywa. Extras, workshop, upgrade. Się bardziej nie da zupgrade'ować, to już jest maksymalne. I na tą mapę sobie weźmiemy lightsaber, bo tam powinno być jasno, a lightsaber tam fajnie będzie pasować. No i jeszcze musimy trochę pozbierać jednak. Ale speedujemy teraz. Nikt przed nami nie ucieknie. Możemy tak zasuwać. Chodźcie! Jestem troszeczkę wolniejszy, jak one biegną teraz. No odrobinkę. Jak biegną, to są odrobinkę szybsze. Są odrobinkę szybciejsze. Ten typ nas wszędzie zaprowadzi, do każdego prawie nas zaprowadził. Ale ich pozdradzał. Trochę ciemno przez ten lightsaber, ale pasuje klimatycznie do Sister Location, będzie pasować ładnie. Myślę, że tu balon na to. Coś na ścianie narysowane. Chodź. Ale ja mam teraz szarżę. Taką, że mogę każdego dojechać. Ile mam? Play 5... 1. Tyle nam brakuje. Balloon Boy, poczekajcie. Wezmę. Patrzcie, co ja robię. Biegnie na sprincie, na sprincie, ta. Na sprincie. Na sprincie sobie biegnę. O, i widzę dwóch. Trzech. Co jest? Co tu się dzieje? Dobra, i patrzcie. I teraz mam już chyba na tego. Tak, mam. Więc odblokowywujemy sobie i lecimy. Jeszcze sobie zobaczę, czy na pewno się nagrywa. Nagrywa się. O, za kurtyny wyszliśmy. Ale soundtrack. To jest trochę, że te drzwi są tak otwierane dziwnie, bo przez to jest ciężej sprawdzić, czy tam jest lightsaber. Funtime Freddy. Naprawdę. Fred, iż tam miałem tą, ale Freddy jest zły? Freddy tutaj jest trochę tak dziwnie. Prosto przed nami lightsaber.
Freddy jest zły. To będzie ciężkie. Ballora. Fuck Freddy. Fuck Freddy, co tu robią piekarniki? Najgorsze jest to, że ten Freddy żadnych dźwięków nie wydaje, dlatego jest taki OP. Dlaczego nie było jego kroków słychać nawet? Co jest? To jest za trudne jakieś. Ballora? Ballora. O, prezencik. Piekarniki sprawdzamy. Co to jest? Co ona robi niby? Dlaczego ona tak biegnie? Dwóch złych, Ballora i ten Freddy? What the fuck? Dlaczego dwóch złych jest? Nie wiem, czy tu na początku może się zrespić w ogóle ta broń. Wydaje mi się, że może, ale jest na to mała szansa, albo po prostu spawn rate jest ograniczony do innych miejsc. Najłatwiejsze było w FNAF Juniors, bo w FNAF 2, bo tam się zawsze w tym samym miejscu respiło. Tutaj jeszcze nie byłem. Jak bieg! Poczekajcie, czy tu wszyscy są źli? Wszyscy są... Ej, czy pewnie jak będę mieć lightsaber, to wtedy już będą pokorni. Pokorni jak te aniołki. No fuck! Teraz! Ballora tam musiała się zrespić koło tego akurat. No kurde. No kurde. Czyli wydaje mi się, że jak zbierzemy lightsaber, to wtedy wszyscy są już... Już nie ma nikogo złego. Nie ma jak to na styl zabić, tylko teraz trudniejsze tutaj jest zebranie samego lightsabera. Ale jak się ma te boosty, to i tak nie jest tak ciężko jak normalnie. Gdybym w ogóle nie upgrade'ował postaci, to by było bardzo ciężko.
Nie chowam za rogiem. Biegnij! Najgorsze jest to, że one bardzo ciche dźwięki wydają. Czy to jest... Że to level of details już. Mam takie wytyfy, co tu się dzieje? Ile tu jest tych pomieszczeń, gdzie to może być schowane? Lightsaber tutaj jest dobrze widoczny przynajmniej. To jest plus na tej mapie. To jest jedyna mapa, na której lightsaber się przydaje, bo tu jest trochę jaśniej normalnie. Łatwiej można zauważyć. O! Lightsaber. No, podniosę go. Destroy the animatronics. Chodź, Freddy. Nie to. Foxy.
You are mine.
Teraz tylko ich dojechać. Tam ktoś chodził. Freddy, hej. Jak ucieka przede mną. Tutaj nie ma przejścia, fuck. No i widzicie, łatwo widzowie. Ale króciutki odcinek. To był za łatwy aż. Ciekawy, to się różniło i to było bardzo ciekawe, że ten poziom się różnił od innych. I to mi się podobał właśnie. Najlepszy to właśnie był ten ostatni, czyli Sister Location, bo tutaj trzeba było się naprawdę skradać. Każdy cię mógł zauważyć, ale na końcu to już luzik totalny. Biegniesz jeszcze z tym sprintem, bo to na końcu ostatni level, to już łatwioszka jest. O. Dobra, więc mamy coś tu jeszcze do ogrania. Archiwy. Nie mamy archiwów żadnych. Muzeum? A, Boże, muzeum już byliśmy. Ale widzicie, fajnie tutaj wszystko było, ograliśmy tych. To zobaczmy, które było najłatwiejsze. Te to były oryginalne, to były w tych trzech pierwszych.
Let's see how many times you can be pulled apart.
Jakie one mają dziwne takie tekstury, jakby pomarszczone. A Chica ma normalną głowę, ale <laughs> inne ma inne tekstury. I to było chyba najłatwiejsze. Później, nie, to najłatwiejsze były to je. Później były zwyczajne. Później były Te, bo zabijał na hita. Później łatwe były te i chyba te są, jakie tu są? Te są, które zabijają.
You will not be spared.
Ten tylko na hita zabijał.
You will not be saved.
I to było najgorsze, że on właśnie na hita zabijał. Ten chyba też na hita zabijał, z tego co wiem.
Your fear will consume you.
Ten nie zabijał na hita, łatwo z nim było. Foxy. Dlaczego to są Foxy? To jest właśnie bardzo ciekawe. Ale tu też jak ta Ballora się w ogóle czołgała. To jest też, jaka była animacja czołgania tej Ballory.
Let's see how many times you can be pulled apart.
Pewne jest to, że jak podchodzi się do animatroników, to ten nasz Springtrap mówi coś do nich.
You will not be spared. You will not be saved.
Dobra. O nie. Co się dzieje? Najgorszy typo. Więc widzowie, z tym pozytywnym widokiem. Albo nie. What the fuck? Zero Gravity Objects, no. Dlatego tak tutaj wszystko skacze i ogólnie tutaj te tekstury, których brakuje w Unreal Engine. Jeszcze.
Let's see how many times you can be pulled apart.
Czy jak się klika spację, to on coś mówi? Nie. Więc widzowie, z tym <laughs> pozytywnym widokiem kończymy ten odcinek. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa.